Proszę Państwa, punkt siódmy to podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia programu współpracy gminy Wojnicz z organizacjami pozarządowymi i innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego na 2012 rok. I bardzo proszę Panią Bernadkę Polek o wyjaśnienie
problemów.
Problemów.
Nie alkoholowych.
Nie alkoholowych tym razem.
Proszę Państwa, to z ustawy o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie wynika obowiązek podjęcia takiej uchwały. Rada Gminy co roku powinna uchwalić program współpracy z organizacjami pozarządowymi na rok następny. No, program ten, jak Państwo czytaliście, określa takie ogólne normy współpracy poprzez określenie zasad współpracy, sposobu, zadań priorytetowych, czasu realizacji. No. I u nas na terenie, znaczy na terenie gminy Wojnicz zadania priorytetowe są w dziedzinie kultury i w dziedzinie edukacji kulturalnej i w dziedzinie sportu. Tak. I w ramach tych dwóch zadań ogłaszane są konkursy. Konkursy, ale to dopiero konkurs będzie ogłoszony po uchwale budżetowej, czyli wtedy już będzie znana kwota dotacji.
No właśnie, szukam.
W projekcie.
Ona będzie w budżecie określona.
Budżetu nie mamy zrobionego.
Jest 150
46.
Więcej, ale...
Ile tam pani Bernardko, tam paragraf, punkt 9, tam jest chyba.
Jest 150 tysięcy.
No.
Aha, 150 tysięcy.
Co najmniej.
Co najmniej.
Było 200 w zeszłym roku, jak my uchwalali. Chyba. Tak. W pierwszym roku, jak my byli razem, uchwalali 200.
Tak. To znaczy, drodzy Państwo, to jest wpisane co najmniej 150 tysięcy.
Nie, to nie chodzi o nic.
Nie, mówimy, że nie
Oszczędności mogą być wszędzie.
Było dużo więcej, ale w tej chwili przecież się jeden klub zawiesił działalność. Teraz ta Olimpia nie gra w czwartej lidze, tylko gra w lidze okręgowej, a to się z tym wiążą koszty.
Proszę Państwa, pytania do Pani Polek.
No teraz tylko chodzi o uchwałę, a potem dopiero.
Dobrze.
A później będzie realizacja poprzez konkurs i podpisanie umów.
W takim bądź razie, proszę Państwa, kto wstępnie pozytywnie opiniuje projekt uchwały. Dziękuję bardzo, większość Państwa zaopiniowała pozytywnie. Punkt ósmy proponowanego porządku obrad to podjęcie uchwały w sprawie wzoru formularzy do podatku rolnego.
Czy ktoś z Państwa ma uwagi co do formularza?
To znaczy chodzi o te nakazy płatnicze?
Pani Agnieszko, proszę o dwa słowa komentarza.
Ja powiem może parę słów odnośnie punktu, to jest generalnie punkt 8, 9, 10, bo to wszystko dotyczy formularzy.
Ten od metrażu?
Formularzy podatku rolnego, podatku od nieruchomości i podatku
No to nie jest podatek, to jest nakazy.
leśnego. Poprzednie formularze, proszę Państwa, były z 2002 roku i jeden chyba z trzeciego. Zresztą tam Państwo macie w uchylanych uchwałach, na końcu uchwał.
No to ja wiem, bo to jest ten metraż.
I powiem tak, po prostu te formularze były już troszkę przestarzałe. Pojawiała się tam jeszcze Rada Gminy, jako nie Rada Miejska, jako organ. Pojawiał się tam gdzieś wójt się przewijał, urząd gminy, podstawa prawna, jak chodzi o dziennik ustaw, również była powiedzmy już
Nieaktualne.
Nieaktualne.
nieaktualna. A ponieważ w podatku od nieruchomości ustawą z 16 września w sprawie redukcji niektórych obowiązków obywateli i przedsiębiorców zostało wprowadzone zmiana do artykułu 6 ustawy o podatkach i opłatach lokalnych, gdzie przedłużono termin składania deklaracji dla podatników podatku od nieruchomości, podatków od osób prawnych oczywiście, do 31 stycznia, poprzednio był do 15 stycznia. W związku z tym w tej deklaracji w podatku od nieruchomości zachodziła konieczność wprowadzenia zmiany, ponieważ tam był powiedzmy ten,
Termin.
w pouczeniu było gdzieś tam ten termin wymieniony. Termin składania deklaracji, o tutaj dokładnie, DM1 deklaracja i tam było do 15 stycznia napisane. Również jeżeli chodzi o wpłacenie obliczonego podatku, był termin pierwszej raty do 15 stycznia, teraz jest do 31 stycznia. I ponieważ zmienialiśmy tą jedną deklarację, uznaliśmy, że w związku z tym trzeba wszystkie te deklaracje uaktualnić i stąd wzięły się te trzy uchwały.
Czy to jest zgodnie z wzorem ogólnopolskim ustawą?
To każda rada gminy uchwala sobie
Sobie.
Ale czy jest jakiś wzór?
swój wzór.
Bo nie.
Nie ma, nie ma. To są wzory, na których kiedyś pracowało miasto Kraków i na szkoleniach takie wzory dostaliśmy. One zostały powiedzmy tylko jeszcze raz, tak jak mówię, sprawdzone, dostosowane.
Dostosowane.
Tu, gdzie zmieniły się zapisy związane z udzielaniem świadczeń zdrowotnych w rozumieniu przepisów o działalności leczniczej, to też zostało dostosowane do zapisów ustawowych ustawy o podatkach i opłatach lokalnych.
A czy to będzie bardziej czytelne i jasne dla nas, przeciętnego obywatela, niż tamto?
Ale tutaj zmiany są zmiany typu Rada Gmina, Rada Miejska, co się zmieni w czytelności, panie Rysiu, to są te same druki,
Aha.
To są te same
tylko
No bo to jest
druki.
kosmetyka, żebyśmy tak
tylko
Kosmetyka.
To są te same druki, no te druki
Ale to są podstawowe druki, że każdy obywatel sobie powinien poradzić. No panie Rysiu. No, no to przeczytaj pan.
No ja
Tłumaczymy, my tu wprowadzamy zmiany na zasadzie
Jak pan sobie poradzi, to sobie poradzi.
Aktualne uaktualnienia wzorów.
To mówi pan, że jestem taki niski jak...
Nie, że każdy sobie poradzi z tym. No.
Co innego będzie, bo ludzie teraz dostaną takie nakazy.
Jak burmistrz mi tak zasugerował, to
No ale pan pyta się, jak ma pan przed sobą. No to czy trudny jest?
nie, ale nie mam tego poprzedniego, żebym miał przed oczami, żebym miał
Nie,
Nie, tłumaczymy
porównanie.
To jest taki sam.
spokojnie, drodzy Państwo. To jest ta sama tabelka, tylko powiedzmy zmiany w nazewnictwie, żebyście rozumieli.
Nagłówki się pozmieniały.
Trudno, żeby w tej chwili, kiedy jest Rada Miasta, żeby podpisywać gminy, czy powiedzmy burmistrza, wójt, no tego typu zmiany.
Czy z upoważnienia wójta.
Przepraszam, nie tak chciałem powiedzieć odwrotnie.
Ale tak wyszło.
No, no przepraszam. No.
Ale tak wyszło.
Nie, to będzie jednak kwestia, problem będzie w tym, że akurat zmiany podatków, zmiany formularzy i coś będzie.
Ale to są zmiany nie w rubrykach nawet.
Nie, ale to mówię, to w układzie tych tabelek nic się nie zmienia.
Nie, To są takie bardziej techniczne.
Proszę Państwa, myślę, że wszystkie te trzy zmiany można potraktować w jednej opinii.
Wszystkie trzy.
Także kto z Państwa opiniuje pozytywnie zmianę wzorów formularzy? Dziękuję bardzo. Większość za.